Cześć, słuchajcie, wieje. Silny wiatr. Silny wiatr. Mamy silny wiatr. Mamy silny wiatr. Po prostu mamy silny wiatr. A ten silny wiatr. Ten silny wiatr. Jest silny wiatr. Mamy silny wiatr. I wieje. Chyba wylatał wam. Mówiłem, że wieje. To możecie to policzyć. Lampy widzicie osobnie. Ostatni sobie i żegnam się z wami. Ostatnią siłę, żeby wykorzystać na kanał kafelek. Blachy i kafle. Widzicie te płytki i spust. Ja też wam stanę i na słowie. Tylko to jest na wyjdę na dworze, będziecie słyszeć, jak wieje. Ja się z wami żegnam, to tyle. I to. A bełko się doławiła wodą. Po szybie wymioty wyleły. Pijany. Ja nie wierzę, płyn.
Tak więc ja się z wami żegnam i was zostawiam. To tyle. Wow.